Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym omówić funkcjonalność wariantu w strukturze oraz w jakiej sytuacji możemy takiego wariantu użyć później w zleceniu produkcyjnym. By pokazać Państwu, jak to u nas działa, chciałabym najpierw wejść na ekran składników. Następnie wybierzemy sobie przykładowy produkt, który jest wyrobem gotowym i posiada strukturę. By wejść w ten produkt, dwukrotnie klikamy na niego myszką bądź korzystamy z panelu w lewym dolnym rogu z przycisku Popraw. I tu otwiera nam się okienko z poprawianiem danych składnika. W tym miejscu mamy opcję podejrzenia, sprawdzenia i edycji struktury. I tutaj mamy naszą strukturę naszego zestawu, w którego skład wchodzi bułka. Z kolei wytworzona ona jest z materiałów takich jak mąka i mleko. I tak jak Państwo widzicie, nasza struktura zbudowana jest w formie drzewiastej. Składa się do poziomu podstawowego i mamy możliwość podejrzenia rozwinięcia każdego poziomu. Zawsze z tego na poziomie głównym dodajemy dodatkowe składniki oraz kolejne składniki i z tego poziomu możemy edytować istniejące. W tym miejscu również pojawił nam się wariant tego zestawu, który został nazwany zestawem drugim. Na czym polega funkcjonalność takiego wariantu? W tym miejscu mamy zestaw, który może funkcjonować z innym składem czy z inną ilością składu niż ten poprzedni. I tutaj w zestawie mamy mąkę i mleko wskazanymi innymi ilościami niż w tym miejscu. Oczywiście takich wariantów możemy tworzyć więcej i możemy nazywać je w taki sposób, jaki jest nam to w danej produkcji potrzebne. Czyli powiedzmy, jeżeli mielibyśmy jeden produkt, który występowałby w wielu różnych wariantach właśnie, w tym miejscu możemy dla każdego z nich ustalić oddzielną strukturę, dopisując tam odpowiednio operacje czy maszyny, zależnie od tego, czym różniłby się wariant tego konkretnego produktu, czy byłby to kolor, czy byłaby to w strukturze inna wartość, to taką informację możemy tutaj zawrzeć. W samej nazwie oczywiście możemy wskazać, co stanowi różnicę tego wariantu I możemy wskazać ten wariant domyślny. Teraz chciałabym Państwu prezentować, w jaki sposób taki wariant możemy ustalić. Wariant zawsze jest ustalany dla tej podstawowej wersji, czyli tej głównej, która mieści się u samej góry naszej drzewiastej struktury. Następnie korzystamy z panelu Warianty i wybieramy opcję Dodaj. Tu podstawi nam się okienko z dodawaniem wariantu. Należy wskazać nazwę tego wariantu oraz podać wielkość partii. Zależnie od tego, jaką potrzebujemy, taką wskazujemy. I teraz w tej chwili możemy wskazać, czy jest to wariant domyślny i wtedy za każdym razem przy tym zestawieniu ten wariant będzie nam się jako domyślny podstawiał, czy wariant archiwalny, czyli jakiś już, który nie jest używany, natomiast dalej nie chcemy go usuwać. I w tej chwili utworzył nam się kolejny wariant naszego produktu głównego. I w tym miejscu możemy również dodać składniki do tego wariantu. Wystarczy skorzystać z panelu Dodaj i wybrać pozycję, którą chcemy dodać, wskazując ilości dla tych wartości. Jak już mamy dodane składniki, możemy sobie to okienko zamknąć i nasz kolejny wariant zestawu będzie wyglądał w ten sposób. Tu możemy tworzyć te warianty, dodawać, edytować, usuwać pozycje, zależnie od tego, jaką chcemy wykonać operację, taką możemy w zakresie tego konkretnego wariantu wykonać. Wariant możemy również usunąć, jeżeli już nie potrzebujemy z niego korzystać. Warianty również możemy kopiować i możemy je spłaszczać. Jeżeli mamy bardzo rozbudowane struktury, takie spłaszczenie służy temu, by mieć prostszy, bardziej przejrzysty widok tych wariantów. I teraz w sytuacji, gdy ustaliliśmy sobie dwa warianty dla konkretnego produktu, jeżeli założymy zlecenie produkcyjne na ten konkretny produkt, pokażę to Państwu właśnie na przykładzie naszego zestawu. W sytuacji, gdy będziemy chcieli dodać nowe zlecenie produkcyjne z wybranym produktem, w składniku pojawi nam się nasz zestaw I domyślnie będziemy mieli do wyboru wariant, z którego teraz chcemy skorzystać. Czyli zależnie od tego, który wybierzemy z naszej listy, nowy to jest ten główny, taki wariant będzie stanowił w naszym zleceniu wyrób do wykonania. I dla tego konkretnego wariantu, dla tych konkretnych ilości, które mamy wskazane w danym wariancie, będzie wykonywane bilansowanie i zlecenie i rezerwacja składników do wykonania konkretnego zlecenia produkcyjnego. Po wybraniu wariantu możemy później w sposób już tradycyjny założyć nowe zlecenie produkcyjne. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.